Wiemy, że koronawirus wywrócił do góry nogami wakacyjne plany Polaków. Wiele osób zastanawia się, czy wyjechać za, na wakacje, czy lepiej zostać w domu. Co mógłby Pan doradzić takim osobom?
Ja uważam, że należy planować przede wszystkim na krótki okres, a więc najbliższy miesiąc, góra dwa. Po drugie, należy wybierać miejsca, gdzie będziemy mogli zrealizować te postulaty, o których mówimy w tej rozmowie od początku, a więc nie będzie tłumu, nie będzie tłoku, nie będzie złej jakości powietrza i tam, gdzie będzie można spędzić ten, ten, ten czas w nieco większej, może izolacja to jest zbyt mocne słowo, ale w nieco większym dystansie od ludzi, których nie znamy. Pamiętajmy, że wakacje to są najczęściej miejsca ulubione przez wielu Polaków z wielu różnych regionów, a więc wyobraźmy sobie teraz, nie wiem, kurort nadmorski czy górski, gdzie zjadą się ludzie ze wszystkich województw. Wakacje letnie mamy w tym samym terminie i województwa będą się mieszać. Mamy dziś inną sytuację, powiedzmy, na Lubelszczyźnie i inną sytuację na Mazowszu. Jeśli wszyscy spotkamy się razem w jednym miejscu wakacyjnego wypoczynku, sytuacja może być trudna. To porównałbym w tej chwili na przykład do wesela, prawda, gdzie już widzimy te pierwsze przypadki zachorowań poweselnych, gdzie ludzie właśnie przyjechali z wielu różnych stron Polski, spotkali się na takiej imprezie i niestety doszło do zakażeń. Także musimy to mieć na uwadze, planując wyjazdy, a w szczególności jeśli w naszym gronie znajdują się osoby powyżej sześćdziesiątego roku życia lub osoby z przewlekłymi chorobami, bo dla tych osób powinniśmy naprawdę dedykować szczególną ostrożność. Dla tych osób kupujemy czas. Pamiętajmy, że już dziś mamy skuteczny lek przeciwko koronawirusowi, a jeszcze w marcu go nie było. Mamy również skuteczny nowy lek przeciwzapalny, który zmniejsza śmiertelność. Tego też w marcu jeszcze nie było, a więc minęły trzy miesiące, a my dysponujemy w tej chwili zestawem leków, który redukuje śmiertelność o jedną trzecią. Pamiętajmy, to są niezmiernie ważne miesiące i jeżeli my unikniemy zachorowania kolejne trzy miesiące, to może we wrześniu będziemy mieli już kolejny zestaw leków czy sposobów terapeutycznych, które jeszcze bardziej obniżą śmiertelność z powodu tej choroby. A przecież tak naprawdę o to nam chodzi, aby nie umierali niepotrzebnie ludzie z powodu COVID dziewiętnaście.
Wiemy, że powstało wiele teorii spiskowych na temat koronawirusa. Pojawiają się głosy, że to spisek firm farmaceuty- farmaceutycznych po to, aby zarobić pieniądze na szczepionce, albo że to wymysł rządzących, aby podporządkować sobie społeczeństwo. Są też głosy, że wirus został celowo wypuszczony z Chin. Ostatnio także przybywa niewierzących w koronawirusa. Co pan o tym sądzi?
Cóż, myślę, że taką reakcję też należałoby przewidzieć, dlatego że to nie jest zjawisko nieznane nam w socjologii. Ludzie, którzy są na początku mocno przestraszeni czymś właśnie nowym, jeśli to coś nowego nie okazało się szczególnie brutalne, także zawitało niemalże do każdego domu, to zaczyna się taki proces erozji zaufania do wiedzy, do nauki, do oficjalnych komunikatów. I kompletnie mnie to nie dziwi, bo, bo to trochę wygląda tak, jak przy kwestionowaniu sensowności szczepień. Proszę zobaczyć, że im skuteczniejsza szczepionka, tym szybciej zaczyna budzić jakieś antyszczepionkowe poglądy, dlatego że jeśli jakaś skuteczna szczepionka spowoduje szybkie zniknięcie choroby, bo jesteśmy odporni, to już kolejne pokolenie mówi, po co się szczepić, skoro nie ma tej choroby. I to samo stało się w Polsce z koronawirusem. Gdyby w Polsce umarło trzydzieści tysięcy osób, to każdy w rodzinie miałby już kogoś, kto zmarł i nie byłoby wątpliwości, że jest to ciężka choroba. A ponieważ w Polsce zmarło dziesięć razy mniej ludzi, to wiele osób w ogóle nie spotkało w swoim otoczeniu kogoś, kto ucierpiał z powodu tej choroby. I dlatego zaczyna się właśnie to kwestionowanie. A my pamiętajmy, że dzięki lockdownowi w marcu uniknęliśmy dziewięćdziesięciu procent zakażeń. To się nie udało Włochom, Anglikom czy Hiszpanom. Myśmy jednak dzięki temu wczesnemu lockdownowi i naprawdę totalnej, pamiętamy wszyscy, jaka była niesamowita koncentracja i, i dyscyplina, i, i jaka była przede wszystkim znakomita komunikacja społeczna. Wszystkie media mówiły: zostań w domu i ludzie tego posłuchali. Dziś niestety już nie ma takiej zwartej komunikacji, chociażby w kontekście załóż maskę, kiedy jesteś blisko czyjejś twarzy, albo dezynfekuj ręce, kiedy dotykałeś jakichś innych przedmiotów. Już taka komunikacja nie jest wysyłana przez wszystkie media w tak dużym natężeniu i to powoduje, że ludzie też odpuszczają, niestety.
Dokładnie. Zaczyna być większe rozluźnienie. Czy, panie doktorze, czy pana zdaniem szczepienia przeciwko koronawirusowi powinny być obowiązkowe?
To jest bardzo poważne pytanie, które można postawić dopiero wtedy, kiedy szczepionka będzie. Natomiast wydaje mi się, że w tej chwili, na dzień dzisiejszy, jeżeli udałoby się pozyskać trzydzieści milionów dawek tej szczepionki dla Polaków, czy trzydzieści pięć, no, w zależności od tego, jaką grupę przyjmiemy do szczepienia, to szczepionka powinna być przede wszystkim bezpłatna i być może powinniśmy rozważać jej obowiązkowe podanie w grupach ryzyka. To nie jest tak, że coś w Polsce jest obowiązkowe, to znaczy jest przymusowe. Myślę, że wiele osób nie rozumie tej różnicy. W Polsce, jeżeli coś jest obowiązkowe, to znaczy, że państwo to refunduje, że państwo to organizuje i mamy obligację do wykonania tego zalecenia. Natomiast istnieją sytuacje, z tego obowiązku można być zwolnionym, chociażby sytuacje zdrowotne, czy jakieś indywidualne przeciwwskazania do szczepienia. To, to wszystko mamy w systemie szczepień dzisiaj obowiązkowych, prawda? Więc jest pewnego rodzaju, moim zdaniem, taka, taka, takie przesłanie, że jeżeli zorganizujemy szczepienia i one nie zostaną podane w ilości co najmniej siedemdziesiąt procent populacji, to one nie będą miały sensu. Więc jeśli będziemy mieli koncepcję, że jest tylko kilka milionów dawki szczepionki, dawek szczepionek dostępnych, bo tak też może być, a nie trzydzieści milionów dawek, to będziemy musieli wybrać grupy, które będą do szczepienia w pierwszym, w pierwszej kolejności kwalifikowane i wtedy sytuacja może być jeszcze trudniejsza, bo się może okazać, że jest więcej chętnych niż dawek i wtedy ta obowiązkowość nie będzie miała już żadnego sensu. A więc dziś uważam, że przede wszystkim powinniśmy zadbać o to, aby szczepionka była za darmo, w powszechnym dostępie. W drugiej kolejności powinniśmy się zacząć zastanawiać, kogo szczepić z obowiązku, a kogo szczepić fakultatywnie na życzenie czy, czy znowu. Pamiętajmy jeszcze raz, podkreślam, nie mówimy o szczepionkach przymusowych, a więc podawanych siłą, bez zgody pacjenta. Pacjent zawsze ma prawo odmówić zabiegu medycznego, musi tylko umieć podać przyczynę tej odmowy. Jeżeli ona jest racjonalna, to oczywiście jest uwzględniana.
Dziękuję panu bardzo za rozmowę, a państwu za uwagę.
Dziękuję serdecznie i mam nadzieję, że pandemia nie zwycięży. Przede wszystkim w naszych umysłach nie będzie strachu, będzie przede wszystkim racjonalne podejście do sprawy. Im więcej wiemy o wirusie, im więcej wiemy o pandemii, tym powinniśmy spokojniej planować nasze interwencje i starać się bez emocji rozważać wszelkie scenariusze, czy to jeżeli chodzi o szczepionkę, czy to jeżeli chodzi o działania prewencyjne. Dziękuję bardzo.
Ja też mam taką nadzieję. Dziękuję bardzo.